Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku Wedding Podcast. Moim dzisiejszym gościem jest saksofonistka Kesja Bijok. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Na początek, standardowo jak w każdym odcinku, poproszę Cię o pokazanie płyty, którą wybrałeś z mojej kolekcji, żeby pokazać, z jaką muzyką utożsamiasz się.
Wybrałam płytę Roda Stewarta. Jest to klasyka. Bardzo lubię jego utwór All for Love, którego niestety nie ma na tej płycie, ale wszystkie jego utwory są bardzo fajne.
Dokładnie, to nie ten album akurat, ale Rod Stewart ogólnie to bardzo dobry muzyk i też bardzo lubię słuchać, stąd też ta płyta gości w mojej kolekcji.
Tak, dokładnie. Z racji tego, że każdy gość przychodzi z prezentem, ja również mam coś dla ciebie. Jestem ogólnie fanką jazzu i bardzo chciałam zrobić ci prezent, który jest utożsamiany ze mną, ale no wiedziałam, że niestety pewnie ten prezent będzie leżał na twojej półce i nie będzie odtwarzany, więc chciałam zrobić taki trochę miks muzyki jazzowej, funkowej z muzyką troszeczkę elektroniczną, taką nowoczesną. Proszę, to dla ciebie. <laughs>
O, bardzo dziękuję. Jamiroquai, High Times Singles.
Tak, świetna płyta, także polecam ci.
Tak, 92 moja data urodzenia, <laughs> więc też się wszystko zgadza.
Mam nadzieję, że będziesz słuchać.
Otworzymy sobie na pewno po odcinku. I jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za prezent i zacznijmy od pierwszego pytania dzisiejszego wieczoru. Chciałem zapytać, na czym polega Live Act? Na czym to polega i dla kogo jest ta usługa?
Live Act jest to występ muzyczny łączący muzykę mechaniczną z muzyką na żywo. Praktycznie wygląda to tak, że DJ miksuje muzykę, a instrumentalista najczęściej jest to skrzypek bądź saksofonista. Czasem zdarza się właśnie wokalista bądź perkusista. Tworzą do tego unikatowe aranżacje. Przez to te utwory zyskują nową świeżość. Jest to ogólnie wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym. No więc tak. A dla kogo jest ta usługa? Jest to usługa dla klientów, którzy cenią sobie różnorodność repertuaru, od jazzu po pop, przez muzykę elektroniczną. I jest to właśnie taki kompromis, kiedy ktoś się waha, czy wziąć DJ-a, czy właśnie czy wziąć zespół, to właśnie taki live act, czyli DJ plus właśnie jakiś instrumentalista jest świetnym wyborem w tym przypadku.
Tak, to na pewno. My z Kesją dużo współpracujemy, gramy wspólnie wesela. Jako że lubię statystyki, to 1/3 wesel w sezonie, które prowadzę, to jest właśnie z Kesją, która gra na saksofonie, więc to jest na pewno bardzo...
Tak, jest to coraz bardziej modne, więc Więc tak.
Tak, dokładnie, więc warto skorzystać.
<laughs>
Chciałem zapytać, czemu akurat saksofon? Jest wiele instrumentów i dlaczego wybrałeś akurat saksofon?
No to jest w ogóle zabawna historia, bo ja chodziłam do szkoły muzycznej w Przemyślu <laughs> i grałam na fortepianie przez 9 lat. I później, jako że byłam wielką fanką w tym czasie gier komputerowych, oglądałam właśnie różne filmy z grami i tak dalej i natknęłam się na trailer do gry Mafia 2 <laughs> i właśnie w tym trailerze był soundtrack, gdzie właśnie grał saksofon i tak mi się spodobało to brzmienie tego, w sensie instrumentu, że było takie wow w ogóle dla mnie, więc stwierdziłam, że mamo, tato, ja chcę grać na saksofonie, nie? I to była wtedy trzecia gimnazjum, więc to był taki trochę no dość ryzykowny krok, bo grałam właśnie te 9 lat na tym fortepianie i teraz co dalej? No ale dzięki mojemu profesorowi, który tak jakby uwierzył w moje możliwości, dostałam się do szkoły muzycznej na te ostatnie 3 lata i jestem mu bardzo wdzięczna za to. <laughs> No i poszłam dalej w tym kierunku, poszłam na studia. No.
Czyli to od razu był pierwszy twój typ, nie było żadnego poprzedniego. Ja też grałem na instrumentach, rodzice zapisali mnie na klawisze i to nie był mój klimat, więc ten twój saksofon był...
Tak, saksofon to był taki właśnie mój instrument, na którym ja bardzo chciałam grać. I po prostu zawsze mi się podobał i od samego początku jego brzmienie w ogóle mi się bardzo podobało i w ogóle w tamtym czasie pierwszy saksofonista, z którym miałam właśnie do czynienia, to był Dave Koz. <laughs> I też bardzo mi się właśnie spodobało, jak on gra, jak on właśnie frazuje. Później na studiach, bo byłam na studiach jazzowych w Krakowie, to te klimaty właśnie poszły w stronę jazzu, gdzie bardziej się zainteresowałam jazzem. Także tak, no ale jeśli chodzi o samo brzmienie, to saksofon był dla mnie numer top, w sensie numer jeden.
A jeśli chodzi o twoją pracę, czy pary młode mogą zatrudniać cię tylko na live akty wspólnie z DJ-ami, czy na przykład jeśli planują swoją ceremonię w ogrodzie, czy możesz też taką ceremonię uświetnić?
Tak, oczywiście, że tak. Mam na swoim koncie dużo ślubów cywilnych, jak i kościelnych. Także jak najbardziej gram takie rzeczy.
Okej, czyli to jest jakby dodatkowa oferta, którą możesz zaproponować.
Tak. Jest to usługa dodatkowa, także tak, ale mam w tym doświadczenie.
Okej, a wracając do tego, kiedy współpracujesz z DJ-em, gracie seta, chciałem zapytać o to, czy ty dogrywasz do każdego utworu i ten live act polega na tym, że dogrywasz do każdego utworu, który DJ proponuje gościom, którzy bawią się na parkiecie, czy to są wybrane kawałki, do których ty po prostu dogrywasz?
Mhm. Raczej nie wszystkie. Z tego względu, że jak jest zbyt dużo tego saksofonu, to traci się też taki oryginalny oryginalne brzmienie tego kawałka, tego w sensie utworu, więc staram się po prostu grać tam, gdzie to pasuje.
Mhm.
Jest to dużo utworów, bo tak jak mówię, no saksofon jest bardzo wszechstronnym instrumentem. Jego brzmienie jest dość uniwersalne, więc pasuje do wielu typów muzycznych. No ale tak jak mówię, staram się, żeby akurat w tym, w sensie utworze, jak jest takie, jak jest taka kulminacja w jakimś danym utworze, to ja właśnie wtedy staram się grać, nie? I to nie są wszystkie utwory, to tak jak mówię, to są, ale jest to na pewno dużo utworów.
Okej. I czy jeśli ty przychodzisz na przyjęcie, to masz jakieś swoje wymagania sprzętowe, czy DJ zapewnia ci to, czego ty potrzebujesz?
Więc tak, więc jeśli chodzi o mój sprzęt, to ja mam zawsze ze sobą mikrofon, zawsze mam też backup, w razie czego jakby jeden mikrofon nie dał rady, to mam zawsze drugi. Tak naprawdę ja jestem usługą dodatkową, więc jak para młoda zatrudnia DJ-a na swoje wesele, to on zwykle ma konsolę, ma mikser, więc ja po prostu się do niego wpinam.
Mhm.
I tak to wygląda. Ja noszę tylko przy sobie mikrofon, saksofon, no i kable i tyle.
Okej, no to tak jest też w naszym przypadku, kiedy gramy razem. Kesja wpina się do mojego miksera cyfrowego i wtedy sobie ustawiamy wszystko, dopasowujemy wszystko pod salę i to wtedy wszystko ładnie brzmi.
Tak, dokładnie.
Chciałem zapytać, czy jest też ważne to, z kim ty współpracujesz na tym przyjęciu, czy ten DJ ma doświadczenie z instrumentalistami, czy to nie ma w ogóle znaczenia?
Jest to bardzo ważne, jak DJ ma doświadczenie w pracy z instrumentalistami, ponieważ zdarzają się takie przypadki, gdzie na przykład DJ nie wyłączył blokady zmiany tonacji i jak miksuję muzykę, to utwory, które ja na przykład znam, że są w sensie w danym kluczu, to nagle ten klucz się zmienia i ja wchodzę z jakąś frazą i okazuje się, że ta fraza jest tak jakby w ogóle w innym kluczu.
Mhm.
I jest to bardzo ważne pod tym kątem właśnie pracy z instrumentalistami, żeby robić te przejścia w oryginalnych tonacjach. Oczywiście ja sobie poradzę, tylko że po prostu mogę...
Jest to utrudnienie na pewno.
Tak.
Mhm.
Jest to w sensie, jest to utrudnienie. No i też jest bardzo ważne właśnie, czy DJ ma doświadczenie w dodawaniu właśnie różnych efektów do brzmienia saksofonu. No w ogóle jak ma swój mikser, to czy umie dobrze go w sensie obsłużyć, dodać w sensie odpowiednich efektów. Ja też coś powiem, żeby na przykład dał mi więcej reverbu i tak dalej.
Ale to tak jakby on tym steruje i ja tak jakby nie mogę siebie usłyszeć z sali, bo ja tak jakby gram, prawda?
Mhm.
Więc bardzo ważne jest to, żeby DJ miał właśnie takie doświadczenie w pracy, aczkolwiek no tak jak mówię, no zdarzało mi się pracować z różnymi DJ-ami, tak.
Okej. Chciałem też zapytać, czy twoja godzinowość pracy jest określona, czy to jest jakby obsługa całego przyjęcia od początku do samego końca, czy masz jakieś swoje określone godziny pracy?
Zwykle wygląda to tak, że jestem od początku przyjęcia weselnego do północy, aczkolwiek, tak jak mówię, do każdego wesela czy eventu staram się podejść w sposób indywidualny, więc jak klient ma jakieś potrzeby lub wymagania, lub w ogóle no wesele się rozpoczyna dużo później, to tak jakby te godziny możemy sobie wspólnie ustalić.
Mhm. No i pewnie jak jest jakaś ceremonia, którą też ogarniasz, to wtedy.
Tak. Jak jest ceremonia, to też wiadomo, że jestem wcześniej, jestem już na ceremonii i zostaję wtedy do tej północy.
A co w ogóle sądzisz na temat współpracy z innymi instrumentalistami? Mi się na przykład jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby prowadzić przyjęcie z saksofonistą i na przykład dodatkowo osobą, która gra na skrzypcach, czy też na perkusji. Chciałem zapytać, czy miałeś takie doświadczenia, a jak to wygląda?
Tak, jest to świetny pomysł, ponieważ każdy instrument ma swoje walory brzmieniowe. Wiadomo, że saksofon ma bardziej głośny i donośny dźwięk, gdzie skrzypce są takie bardziej stonowane. I na przykład można porobić jakieś drugie głosy, można w sensie zrobić jakieś fajne aranżacje. Jest to na pewno na plus. Ostatnio właśnie też miałam przyjemność pracować z wokalistką. I to też było ekstra doświadczenie, ponieważ grałyśmy właśnie z podkładów, gdzie ona właśnie śpiewała, a ja dogrywałam między nimi.
Czyli DJ odtwarzał utwory, wokalistka robiła wokale, a ty dogrywałeś melodię na saksofonie.
Tak, tak. Tak, dokładnie. No i goście byli zachwyceni, więc to działa na plus ogólnie.
Mhm. Mhm. W sumie też chciałbym takiej współpracy spróbować, na pewno byłoby to ciekawe, no, na pewno, więc fajna sprawa. Chciałem też zapytać, w jaki sposób wybrać tego odpowiedniego instrumentalistę? Czy zwracać uwagę na to, jakie ma doświadczenie, czy można go gdzieś posłuchać, jak to wygląda? W sensie, na co zwrócić uwagę, żeby wybrać tą odpowiednią osobę?
Przede wszystkim warto poszukać, pisać do paru osób z prośbą o spotkanie. Warto zwrócić uwagę, czy osoba jest kontaktowa, bo tak jak mówię, ja też nie tylko gram na scenie, ale ja też tak jakby wchodzę w interakcję z gośćmi.
Więc jest to po prostu ważne, żeby to była w sensie osoba kontaktowa, która nie jest jakaś skryta, tylko wychodzi do ludzi, bawi się z nimi, bo też na tym to polega. Na pewno ważne jest też doświadczenie takiej osoby, czy dana osoba długo gra w sensie eventach czy weselach.
Mhm.
Warto też zwrócić uwagę, chociaż nie zawsze, ale jak osoba ma wykształcenie muzyczne, to jest to na pewno ułatwienie.
Pewnie atut, tak.
Tak, jest to atut.
Mhm.
No i przede wszystkim warto też zwrócić uwagę na brzmienie.
Chciałem też zapytać, bo dużo moich par młodych pyta mnie, czy można mnie gdzieś posłuchać na przykład. U mnie nie ma takiej możliwości z tego względu, że prowadzę przyjęcia zamknięte, wesela. No i nie mogę zaprosić osób trzecich, ale chciałem zapytać, czy w twoim przypadku można gdzieś ciebie posłuchać.
Tak, oczywiście. Kilka razy w miesiącu, czasem raz, dwa lub trzy razy w tygodniu gram w restauracji o nazwie Czeczotka w Krakowie.
Polecam. Przepyszne koktajle i faktycznie można tam Kesję posłuchać.
Tak. Mati jak jest, to pomaga mi się rozkładać. <laughs> Więc tam mnie można spotkać, aczkolwiek trzeba też się wstrzelić w termin, ponieważ są tam też inni instrumentaliści. A jeśli chodzi o inne miejsca, to zależy, czy mam jakiś koncert jazzowy, czy jakiś inny. No ale zwykle jak gram, no to jest to po prostu muzyka jazzowa i to no, nie zawsze interesuje pary młode.
Mhm.
No i też po prostu większość rzeczy to są imprezy zamknięte, jakieś firmówki lub właśnie wesela.
Mhm. Okej, no u mnie jest podobnie, oprócz tego, że nie gram w restauracjach i nie gram koncertów, ale chciałem też zapytać, dlaczego akurat saksofon? Czemu pary młode mają postawić na instrument, którym jest saksofon? Czemu on jest akurat takim fajnym instrumentem, który idealnie nadaje się na przyjęcia weselne?
No pięknie wygląda. <laughs>
<laughs> To na pewno.
Znaczy powiem tak, mi się osobiście brzmienie saksofonu bardzo podoba. Uważam, że jest ono uniwersalne, że tak jak już wcześniej wspominałam, jego początki w ogóle są w muzyce klasycznej, później idą przez jazz, po pop, po muzykę właśnie elektroniczną, funk, soul. Tam wszędzie saksofonu po prostu świetnie to jego brzmienie się właśnie w ten utwór wpasowywuje.
Mhm.
Więc po prostu on też ma takie dość mocne brzmienie, dość wysokie tony są, więc tak jakby jak się jak DJ właśnie odtwarza utwór, to ten saksofon, on nadaje, no tak jak mówię, takiego nowego brzmienia, bo czasem na przykład skrzypce mogą się gdzieś zgubić w tle, bo one są na takich niższych tonach. A ten saksofon, on jest dość głośny i jest to też w sensie akustyczny instrument.
Mhm. No faktycznie jest uniwersalny, to potwierdzam, że z saksofonem bardzo fajnie to wychodzi. Ja zawsze mam taki problem, że kiedy współpracuję z Kesją, to zwykle goście w ogóle zapominają o tym, że ja jestem na tym przyjęciu, tylko wspominają, że jest świetna muzyka ze względu na to, że jest saksofon. Nikt nie patrzy na to, że ja też gdzieś tam z tyłu jestem, co jest dla mnie troszeczkę przykre, ale już się do tego przyzwyczaiłem, więc to nieważne.
Ja też zawsze mówię, że ja jestem tylko dodatkiem, że to właśnie DJ tworzy ten taki background, że ludzie się świetnie bawią.
Mm.
Ja po prostu wchodzę i się też przy tym bawię, nie? I też tworzę po prostu do tego jakieś tam aranżacje, ale za całą w sensie oprawę, za miksowanie muzyki, co jak często mówisz, że no, goście nie zwracają na to uwagi, a jest, no jest takim no, tą podstawą, bo bez ciebie nie byłoby mnie. Taka jest prawda.
No to prawda, ale no ja nie mogę wyjść z gramofonem na parkiet i pomiędzy gośćmi coś tam zrobić.
<laughs> Tak, tak.
No niestety, muszę być za stołem. Ale to fakt, że saksofon to jest taki instrument, który robi na pewno robotę i zawsze to jest z tego bardzo dobry odbiór i ja zawsze polecam, żeby skorzystać z takiej atrakcji. Tym bardziej, że muzyka na przyjęciu to jest gdzieś tam główna atrakcja, więc trwa najdłużej, więc zawsze warto o tym pamiętać.
Tak, tak.
Zostałem pytanie z Instagrama, więc chciałem zapytać, nie ja, tylko aktualnie Marta, czy jeśli ktoś poprosi o jakiś konkretny utwór, czy jesteś go w stanie zagrać bez przygotowania wcześniejszego?
Jeśli znam ten utwór, no to oczywiście, no tak jak mówię, ja dużo rzeczy gram na słuch. Ja nie potrzebuję nut, ja mam wszystko, że tak powiem, w głowie.
Mhm.
Słyszę dźwięki, słyszę melodię, więc tak. Problem jest taki, że jak nie znam tego utworu, no to potrzebuję tak chwilę czasu, to na przykład wtedy mówię takiej w sensie osobie, że zagram go w kolejnym secie, nie?
Wiadomo. Mhm.
Jak sobie w sensie usiądę na przerwę, sobie go posłucham, no to wtedy zagram. Także tak.
Okej. Kolejne pytanie jest od Patrycji. Czy pary młode mogą wybrać też muzykę na żywo podczas spożywania posiłków? Czy ty możesz dograć do utworów, które lecą do tak zwanego kotleta w trakcie przyjęcia? Czy to jest możliwe?
Tak, oczywiście ja w swojej ofercie mam taką usługę, że w tym pakiecie właśnie Live Actu gram też kilka utworów do pierwszego posiłku.
Kiedy właśnie goście się schodzą lub już właśnie obsługa podaje rosół lub inną zupę, no to wtedy właśnie te kilka utworów gram, w sensie same podkłady z saksofonem.
Mhm.
Aczkolwiek też się może zdarzyć, że po prostu para młoda życzy sobie jakiś utwór podczas właśnie live actu z DJ-em, żeby był stricte w sensie instrumentalny.
I jeszcze pytanie od Marcina. Jaki jest twój popisowy numer na saksofonie?
Nie zaskoczę wszystkich, jak powiem Lily was here. <laughs> No jest to taki, tak, jest to taki po prostu klasyk, który zawsze wchodzi na weselach.
Okej, czyli rozmowa saksofonu z gitarą.
No i zawsze, no też dużo ludzi go zna. <laughs> Także tak, no ale też jest dużo w sensie innych instrumentalnych, jest na przykład Mr.
Mhm.
Saxo Beat. No jest dużo, w sensie więcej utworów, które można też grać.
Okej, czyli ten popisowy numer to Lily Was Here.
Tak, tak, dokładnie.
Okej. No to dobrnęliśmy do końca naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Jeśli możecie, to poproszę o łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek dla Kesji oczywiście. Jeśli chcecie, możecie napisać komentarz. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście pewnie też Kesja w tej sekcji Wam na pewno na te komentarze odpowie. A ja natomiast dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję mojemu gościowi i zapraszam na kolejne odcinki.
Dzięki.
I już teraz zapraszam na outro, które też możecie posłuchać dzięki Kesji, bo tam właśnie brzmi saksofon, który ona dograła do tego właśnie numeru. Bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki. <laughs>